Check the mic and make sure it sound right, boy.
Dzień dobry. Dzisiaj prezentuję Państwu budowę 500-metrowej estakady w ciągu ulicy Marsa i Żołnierskiej w Warszawie. Przypomnijmy, że to nie pierwszy remont tego odcinka. W 2019 roku zakończony został wschodni fragment estakady prowadzący od centrum do granicy stolicy. Obecnie budowana estakada to zachodnia strona ulicy Marsa, która poprowadzi ruch do Warszawy. Budowa estakady jest na granicy dzielnic Praga-Południe, Wawer i Rembertów. Jest to przedłużenie trasy Siekierkowskiej i wylotówka z Warszawy w kierunku na Ząbki i w kierunku powiatu wołomińskiego. Wcześniej nie było możliwości wybudowania zachodniej estakady razem ze wschodnią częścią, bo budowę blokowała niewielka działka wpisana do rejestru zabytków. Stąd całe opóźnienie, bo tak trzeba to nazwać. Władze Warszawy po prostu lekceważąco skazały mieszkańców i ludzi dojeżdżających do Warszawy na stanie w korkach dwa razy dłużej w przeciągu zaledwie kilku lat. Brak koordynacji budowy wschodniego i zachodniego odcinka estakady spowodował również dewastację świeżej nawierzchni, która kilka lat wcześniej była wykonana razem z budową tamtego odcinka. Kierowcy tą nową nawierzchnią jeździli raptem niecałe 2 lata. Trzypasmowa droga została znacznie zwężona. Oczywiście kierowcy utknęli w ogromnych korkach. W ciągu jednego dnia kierowcy stali dwa razy w korku, jadąc do i z centrum. To, co widzimy na filmie, to jest stan robót na początek października 2022 roku. Jak widać, już wszystkie filary, podpory, płyty betonowe i tak dalej zostały wykonane, a teraz trwają prace wykończeniowe dosłownie. Jeszcze, jak widać na filmie, będą wykonywane ekrany, nawierzchnia będzie poprawiana, będą malowane pasy i tak dalej. No, miejmy nadzieję, że do stycznia 2023 roku cały odcinek zostanie ukończony i tak jak powiedziałem, w styczniu 23 zostanie oddany.
It sound right, boy.
Koszt całej inwestycji to ponad 57 milionów złotych. Oczywiście nie liczymy czasu i paliwa w korkach, które tutaj niepotrzebnie kierowcy przepalali przez 2 albo 3 dodatkowe lata na budowę tego wiaduktu. No ale dobrze, że on będzie i miejmy nadzieję, że będzie długo służył. Dziękuję za oglądanie. Proszę o łapki w górę i subskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia.
It sound right, boy.